Przed rozpoczęciem chciałbym jeszcze tylko dodać, że mam niewyregulowane dźwięki, więc części mojej rozgrywki będą po prostu przebasowione, za co bardzo przepraszam i was też na seans zapraszam. Zrób przywitanie.
Cześć widzowie!
O.
Witamy was! Okej, cześć widzowie! Witamy was na naszym odcinku, na naszym kanale! Ping 99! Ze mną jest Julian, który zaraz założę heada! Czekaj, on jest też pomarańczowy, kurde. Z rewolwera, patrzcie.
No, ty, słuchaj!
Ej! Uważaj sobie, młody. Co trafisz jeszcze i będzie. Okej, nikt nie walnął telewizora, jesteśmy w dupie.
Byłeś kurde w polu ostrzału, nie?
Shift. Shift!
Czyli bomba, chłopie. Ciekawe, czy wiatrak słychać. Powiem to kolejny raz, bo nagrywamy to jakiś 10. raz.
Bo...
<laughs> Mam... O, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam, w kuchni jest.
A to jest kuchnia okno.
Kuchnia okno, dokładnie.
Dobra, możesz plantować tą pakę?
No to, a możesz dać mi chwilę?
Ale... Nie. Ja patrzę apsy.
Wracając, chciałem powiedzieć, że...
Idą shorta, znaczy to jest chyba mid, ale... Dostał raz!
Jest, wszedł.
Dostał jednego strzała, jest maloła.
Dobra, o fuck!
Gdzie? Okej, dobra, kurde!
Dobra, let's go.
No.
Dobra, wracając, chciałem powiedzieć, że mam za słabe chodzenie w kompie.
Jeden kill. Nagrywamy to trzeci raz, bo kolega nie umie grać. Bo kolega nie umie grać, dlatego nagrywamy to trzeci raz.
Nie możesz się uspokoić?
Jestem bardzo spokojny, Julianie.
Zaraz, kurde, wyteguję, nie?
Czy ty się możesz uspokoić? Dobra, uspokój się, kolego. Chce ktoś bombę? Masz tam bombę, idź sobie.
Ej, chodź na chwilę.
No ja idę tu. Oj, chyba myślą, że idziemy rampa. Ała! Czy ty mi walnąłeś flashbanga?
<laughs> A jak? Ej, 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 to było za blisko.
To było riski, to było riski.
To było za blisko.
Ej!
<laughs> Lubię te rankedy.
Ja też.
Cześć.
Bo jest stres, że ci kolega nie zawali.
Oh, let's go!
Dostał raz, dostał. Pali się, spali się. Okej. <clears throat>
Ej, stary, mam złotego digla, nie? Patrz to.
To jest koryncki!
Skąd ty to wiesz?
Bo jest napisane. Wiesz, to jest taka rzecz, że niektórzy z nas umieją czytać. O, Mak, ten. Niektórzy z nas chodzili do szkoły i umieją czytać.
Słuchaj, grabisz sobie, nie? Dobra, dobra, kurde, przegrabiłeś się teraz.
Ej!
Ej, specjalnie na Digla, specjalnie na tego zmieniłem. Na kurde Glocka, nie?
No ja też zmieniłem, co ty myślisz, że ja ci z Akacza załadowałem?
No ma mniej niż ty, więc zaraz kurde łepek dostaniesz.
Oj, on dostał łba, kurde! Aaaa! 17 HP.
O, fuck.
No nie w naszego! Dwa headshoty mu Dwa headshoty mu załadowałem, nie?
Strzeliłeś se kolegę, chłopie, nie?
Ej, kto ma bombę? Okej, nasz ma bombę. Nie! Dobra, obiłem go, on ma jakieś 2 HP.
O, jest M4A1.
On ma 2 HP! On ma 2 HP! On ma 2 HP!
Co? Kto?
No to gościu na szorcie!
Uspokój. No to czekaj, idę tam po niego.
Na prawo wyjdziesz, strzelisz go raz i umiera. Na lewo jest teraz. No ale miałeś go trafić raz!
Kuźwa!
<laughs> Ja pitole.
<laughs> O kurde, no to spoko. No to spoko, nie?
Nie no, świetnie. No tam idziesz.
Aha, też nie żyjesz?
No ja nie żyję właśnie, bo mu załadowałem cały magazynek mu załadowałem.
Ja pitole. Ale kaka, nie? Ale kaka.
Ja pitole, jak on to ugra z jednym HP, to ja nie wytrzymię.
Ale kaka! Nie, stary, on to ugra.
On to ugra jeszcze, on, a nie, nasz ma kosę jakąś, kurde, nie wiem.
A co z tego, że ma kosę? Też mam skiny, a grać nie umiem.
To, że może... Ale on ma kosę, kosa jest droga. A ty deklu, kurde, co? No wy... Ja pitole. Ja pitole!
Ja wierzę w to!
Nie no, ja pitole, co to ma być?
Nie wierzę, nie? Nie wierzę w to, nie wierzę w to, nie wierzę. Chłop, kurde, wszystkich zabił.
A bać.
Wszystkich, wszystkich.
Nie no, ja pitole.
Chłop miał ile? Chłop miał 4 albo 5 zabójstw.
Ja pitole. Nawet piknąć nie umie, a z kosą, idiota. Ja pitole, aż musiałem wstać i pójść, nie?
Dobra, lecę z rewolwera.
Ja lecę z Akacza.
Eko jeszcze lecę.
A się zderzyłeś, kolego. A ty nie ty, chodź. A nie, ty czekaj, bo bomba jest tam.
Albo nie. Polecę z P90. Bo P90 jest, kurde, dość celna.
Bomba jest tam.
To mi się podoba.
No, chyba nie tak daleko. Ej, ale podobno jest, podobno chyba znerfili niedawno tą.
Ty gdzie ty polazłeś?
I jest SMG jakiś lepszy.
Znaczy?
To znaczy, że karabin maszynowy jest lepszy, tańszy i więcej bije. Jest bardziej celny.
Ale od czego?
Od P90. Ja sobie złamałem nogę.
O, ja też. Góra, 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 góra. Dobra, pięknie.
Okej, zabiłem.
Kurde, to był asysta akurat.
Zabiłem.
To nie była asysta. Nie, nie wierzę w to.
Mam 1 HP, kurde, tu są!
To kończycie?
Nie! Jeszcze zrobię kamikadze.
Żebyś nie ginął od wroga, nie?
Czekaj, zrobię flashbanga. Nie patrz się.
Ja pitole! Ale ty jesteś kiepem!
Mówię, żebyś się nie patrzył, ty kurde, co się patrzysz?
Ale się nie patrzyłem, jak ty to rzuciłeś?
W ścianę.
No to właśnie, no.
Dobra, 1 HP, kurde, tam cicho. Jakbym teraz się zabił z wysokości.
Dobra, stary, zaraz mogę naprawdę skończyć twoje cierpienie, nie?
Zaraz nie będę miał 1 HP.
Zaraz mogę skończyć twoje cierpoty. Dobra, idziemy na B, bo mam mobę.
Okej. Ale okno czy co?
Na B!
Ale ja walnę smoka okna.
No to se wal smoka okno.
Ej! No i się wydałeś jeszcze fajnie! Nie, lepiej! Kurde, zaraz...
A Boże, bo oni zaraz nie będą wiedzieli, jak te kiepy wyjdą, kurde, na ruszt.
Ała. A nie, dobrze, nie zabrało mi. Plantuj. Idą chyba od shorta, mi się wydaje. Albo to jest mid, ale ja na to mówię short, bo wygląda jak short na daście.
Pójdą też. Jestem pewien, że tu będą szli, nie?
Ale heada wyrwał! On tutaj jest, ale się boi chyba. Fuck, nie patrzyłem się na mapę, nie? On jest na lewo, on jest na lewo, on jak wyjdziesz, to on idzie shortem lewo, idzie shortem lewo. O kurde, dobra. On wie teraz, on teraz wie. O dobra! Rozpitoliłeś mi ich, nie?
O fuck. No i super. No i kuźwa dostaje na łeb. No nie, miałem
Team nam wybiło.
nie pamiętam, jak się nazywało. M4 A4? Nie.
M4A1S.
M4 A1, no dokładnie tak.
No ja to się znam, nie? Bo ja ten, doświadczony jestem, ty masz tam tylko jakieś marne...
Słuchaj. Obawiam się, że w łeb dostaniesz za niedługo, nie?
Nie wiem. 50, 60 godzin, a ja mam 64. Możesz przestać strzelać naprawdę, bo to mnie stresuje.
<laughs> Ale chłopie, poleciało takich 10 po prostu milimetrowych od ciebie strzałów, nie?
Lepiej. A pitole jak mi ladży. Okej, już nie ladży. Nie wiem, czy gościu... O, ja pitole.
<laughs> Ale chłopa zdymiło, nie? Idzie na wana, idzie na wana, idzie na wana.
Co tu jest? Tak! O, a to nie ja, szkoda. Ty żyjesz, czy nie?
No. Trzeba się. No co AK, kuźwa, mama K.
Dobra. Nie stój w miejscu!
Oj, tył!
Plecy! No mówię, kurde, nie stój tam na przejściu! Ja przejść próbuję, a ty mnie blokujesz, kurde!
To czemu pleców nie broniłeś?
Bo próbowałem przejść!
No to było bronić plecy, jak nie mogłeś przejść, no.
Proszę, ogarnij tego gościa. No ja pitole! Jeden ten strzał. Brawo, brawo.
Dobrze, ładnie.
Brawo. Umie.
Ładne, no.
On coś umie. Ma 11 killi, no.
Słuchaj, nie, ej, wkurzasz mnie powoli, nie?
Ja? No wiem, no takie...
Naprawdę ci zaraz chude łeb jak wydupię.
Dobra, sorki. <laughs> Sorki, już nie będę.
<laughs> Dobra, lecę PW Bizon, nie?
Co idziemy tam? No.
Ale łeb się w końcu doczekasz.
O, okej. Chill, chill.
Mamy tyle samo.
No to dzięki, nie? Przyda się. Okej, smoka i ten pitol, no nie wiem, czy trafiłem, czy... Nie skacz, bo nas zdradzasz! Ej, uspokój się. A psy? Znaczy pałac, kurde.
Ja zdradziłem, no ale zdradziłem.
Możesz...
Weź się przesuń.
A... No ty się przesuń, grubasie!
Oj!
Pikuję!
Jeszcze raz. No i jest, M4. O kurde, no serio, na spawnie jest terro.
Tero.
No.
Czy anty?
Na spawnie terro.
Czekaj, a tam może iść, albo tam. Albo góra. Mi się wydaje, że pójdzie góra, ale... Może mi się wydawać źle i pewnie tak będzie. Tak? Wyrwiesz pałę. Szujo.
O, dobrze, ładnie. Oj.
Kurde, plecy.
No, dostałeś w plec.
O, i nie dobra, nasz ogarnia, kurde.
No, ten jest dobry.
No. Ej, ale ma 7 killi. Nieźle.
To wiesz co?
Ej, robimy taktykę, nie? Taktyka Kazika.
Nie, następna runda to
Już AWP kupiłem.
Ja też!
Na kilka AWP kupujesz.
Bo lubię!
AWP to gówno. AWP to gówno.
A dawno nie grałem.
No a jeszcze tam idą, nie? Idzie na okno się wyrąbać.
Też idę na okno się wyrąbać.
Okej, to ja też idę się na okno się wyrąbać. Ale że nikt się nie wyrąbał na oknie?
Bo ogień tam. Dlatego wali. Możesz! Ej chłopie! Ci tak bańkę wyrąbał AWP-ą.
Ale...
Se grabisz tak. Od początku, nie?
Dobra, ja już się walnąłem raz AWP i ten... I nic się nie stało. Shape like a deer. Tu, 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 tu.
Try like a diamond.
Nie wiem, co chłop myślał, ale źle mu idzie myślenie.
He's on B bomb site.
Bum.
No nie blokuj mnie!
<laughs>
Checking the corner.
Dobrze, kuźwa, jestem na tym. <laughs> Wystraszyłem się swojego.
Okej, kill. Ładnie.
Dobra, dobry kill zrobiłem teraz, nie?
No, niezły teraz był, nie? Ten taki... Czekaj. A no zrobiłeś chyba jednego. Ej, gratuluję.
Mam 2 kile! Woohoo! Ty masz 9.
O, bomba.
Nie za dobrze ci trochę?
A nasz gość ma 17. <clears throat> A tobie?
Nie za dobrze ci troszkę?
Nie.
Ale ci chciał tą pańkę, kurde.
A myślisz, że ja bym ci nie chciał? To kusi. Nie, okno jest, uważaj. Okno jest i tam jest. Wracam na twój łeb, jakby co. Taktyka, taktyka, myślę.
Dobra, chodź, chodź, taktyka.
Czekaj, shift, shift.
Chodź, chodź, taktyka, chodź tu!
Oni już nie wychylą tutaj.
A możliwe, no. O, jest tu!
Ja pitole.
O!
Jest. Jest ten, jest konektor, jest konektor.
Ej, czemu mi nie zaliczyło killa?
Bo ja go zabiłem w heada. Żartuję.
No, to mi się podobało.
Ej, ale git idzie w miarę. Ej, nie, masz killa.
No teraz zrobiłem.
Gratulacje. Julianie. Dobra, to ty idziesz na górę teraz z taktyki, nie? Robimy taktykę.
Dobra. Tylko teraz się zamieniamy, tak?
No bo ty masz AWP.
Aha.
Oj, pitolnąłem źle.
Nie trafiłeś. Dobra, dawaj, stawaj. No, up.
Skocz, okej.
Prima. Prima sort.
Nie, nie ma, bo by już nasi zabili. Ja patrzę tam na spawn. Spawn!
Spawn! Kuźwa! Ty cepie, ty!
Zabiłem! No co ja miałem zrobić z rewolwerem, który strzela na ruski rogi, ale jest najlepszą bronią na świecie jednocześnie.
Kucaj! No, dobra.
Idzie spawn!
Nie, dobra. Nie, ty jesteś gorszy niż ja.
Nie zabiłem! Ale co zrobiłem, no? Idzie spawn, zabiłem go, ale co z tego, że ciebie zabił pierwszy. Idzie spawn kolejny. No pitole. No trzech spawn!
Ja nie mogę.
No, ale moja wina!
Nie mogę z tobą po prostu, no.
Ale co?
Tak!
Ale nie! Co ja ci zrobiłem teraz?
Miałeś pilnować spawna! Miałeś pilnować tego spawna!
I patrzyłem spawn! Zabiłem trzy osoby od spawn!
Dobra, kurde, lecimy jeszcze raz taktykę, tylko ty bierz AWP teraz.
Czekaj, nie, bo ja mam M4A1. Chcesz?
Dobra, to czekaj, to ja kupię AWP.
Chcesz? Okej.
To chodź.
Poczekaj, zasmokuję.
Smokuj.
Nasz AFK ma chyba bombę. Zasmokowane okno?
Jest, chodź. Przesuń się stąd. Przesuń się. Przesuń się.
Okej. Ja idę, oni short!
No właśnie!
No to kurde się rusz! Short będzie, short.
Ała, dostałem flesza.
Gratuluję ci. Nie, dobra, już. O Jezu. Short. Short jak nic.
No.
Zabijesz go? Nie zabijesz go.
Nie, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe.
Ja pitole.
Chłopie, zobaczysz nagrywkę, jak to było blisko, nie? Ej, to był milimetr.
Kuwa mać! Co ja robię?
Ej.
Ja pitole, nie, dobra. Oboje jesteśmy akustyczni.
Ta.
A nie trafiłem, a tak blisko.
Tylko że ja mam, kurde, 3 kila, a ty masz 13. Ja pierdzielę. Jak ty te kile robisz?
Dobra, ale...
Kiedy ty te kile robisz? Czekaj, wezmę coś lepszego.
Człowieku przecież... Ale kewa se kup! Nie, ja bym poszedł tam w sumie.
Bo po co mi krew, jak ja mam to?
To, że dostajesz, że wyrwiesz ten!
To jest kurde wszystkie postaci.
Had something to do just before.
Chłopie, nikt nawet kurde na mnie nie popatrzy, bo dostanie kurde promieniem śmierci, nie?
Czekaj, flashuję sajta. Okej, jednak nie flashuję.
Dobra, rozpędzam maszynę. Uwaga.
Nie rozpędzaj. Pilnuj mnie.
No. Dobra, rozpędzam.
Do czego ty walisz? A, fajnie.
Wygrałem.
Co? Ile razy?
Życie.
Tą jedną asystą.
3 kile.
Bro, I'm crazy.
3 kile, ja pitole.
Yep.
Dobra, ale tutaj mi idzie lepiej, szczerze, wanty.
Yep. Luki się odpalił.
O nie, kupiłem zestaw do rozbrania, ale debil.
Dobra, ja nie biorę, ja biorę rozbrajacz po prostu i UPS, ale fajne.
5-7 lecę, 5-7 lecę, 5-7 lecę.
Nie no, co ty 5-7, posrało cię.
5-7 chłopie najlepszy jest.
Dobra, ja mam fajnego USPS-a.
Nie dość, że ma 0 Popatrz. Rewolwer, kurde, strzela jednym nabojem, jak ja strzelam 10, kurde, 5-7, nie?
I zabija w heada na hita.
No ale ja, kurde, w czasie jego jednego strzału wystrzelę 10.
Możesz być cicho, bo nam cały team zmarł.
Bo kiepy są, no.
Cicho. Fuck.
Kurde.
Nie. <laughs>
<laughs>
Dobra, chyba nie ma lepszego tego. Chyba by kiepy, wiesz. Okej, co by tu wziąć?
Te.
Rewolwer i kamizelka.
Desert Eagle, mordo.
No kurde, znowu A poszli. Ja pitole.
Dobra, w dupie. Nie, czekamy na B. Zostań.
W sumie mogli fejkować A. Jest A, jest A.
O, jest, jest, jest!
Kurde!
Ja pitolę, to jest niemożliwe już, nie?
Ja nie, dobre, a takiego mam zeza.
No kuźwa!
Ej, taki, ja, no dobra, kurde.
<laughs>
Dobra, ej, więc, ej, nie, dobra, ja nie mogę sobie tak sobie nie mogłem trafić.
To jest niemożliwe.
Jednego strzała trafiłem, nie z pięciu, ja pitole. To rewolwer był.
To jest niemożliwe, nie?
Nie. Pitole. Ja nie mogę, kurwa. Ja miałem rozbrajacz. Nie, no, no. Nie, no jest dobrze, jest.
U, ładnie. To ze skauta.
No, a scout jest według mnie kijowy. Ale scout chyba zabije, jak się nie ma kamizelki na hita w ciało, ale nie jestem pewien, więc ci nie powiem. Okej, biorę M1A1S i 0 kewa, 0 niczego.
Ci na YouTube'a przesyłało 10 minut.
Czemu 4 osoby poszły B?
Ja idę tego, mida, czy jakoś to nazywa.
To jest mid, ale ja na to lubię mówić short.
Ale to jest mid bezśrodkowy, chłopie. O, jest kill.
Pałac, pałac, to... Kurde! Ja pitole, nie, dobra, ten kanibal jest za... No, ja mówię, ja go zgłaszam.
Plantuję. No ja Nie, dobra! Wiesz, co zrobił nasz?
Przesuń się.
Ten plantuje, a ten mu daje smoka, żeby było łatwiej.
Aha, spoko dostałem, no.
Ale go zabił i tak. A ktoś to defuzuje? Pilnujcie go.
Dobra, let's go.
O, co ty się odwracasz? Jest git, jest git, o ile się nie... O ile teraz nie...
Dzięki. Chłopie, 2 kile.
Dobra. Okej. Kev musi pójść.
Na zdrowie.
Biorę rewolwer i zestaw do rozbrajania.
Dobra, ja kupuję kewa.
I ja idę B. Kup se kewa, bo kew dużo daje.
Dobra, lecimy A.
Kurde, no nie zdążyłem dojść nawet. Chyba wolę grać jako Terro. Już koniec.
Takiego też będę musiał montować.
Jest to.
Gdzie? Możesz zaznaczać? Okej.
Tam! Apsy! Fuck, flashbang kolejny. Flashbang kolejny.
Dobra, jest główka, nie? Bańka, kurde, zaszła, nie?
No. Myślę, że mogą ten zmieniać, bo dostali kilka.
Tu jest chyba. Oj, kuźwa jest na apie, no i spoko.
Zabiłem, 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 zabiłem. O, head przez ścianę, co jest?
Co? Przez ścianę?
Heada przez ścianę walnąłem. No.
Jak przez ścianę?
No. Bo tutaj to są przebijalne te niebieskie, nie?
Te niebieskie są przebijalne?
Idzie tam. O! Co ja dałem? Widziałeś to?
Nie, ale zwłaszcza na nagrywce przy montowaniu.
Kuźwa. Kuźwa, co ja zrobiłem?
No i dobra, weź zrób outro.
Walnąłem przez smoka i przez ścianę, nie?
Weź się pożegnaj.
Dobrze, to widzowie, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć i nara, Alt F8.
Tak, papa.